Witam Was, kochani, w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj, tak jak widzicie po tytule, będzie takie przygotowywanie na studia, ale też pierwsze tygodnie na tych studiach. Jak widzicie, na razie wyjmuję wszystkie swoje notatki z pierwszego roku i będę starała się je wszystkie układać. Wkładać do segregatorów, wyrzucać to, co niepotrzebne, bo wiadomo, niektóre z kserówki były jednorazowe. Zajęło mi to naprawdę parę ładnych godzin, <laughs> także cieszę się, że już jestem po tym. Dużo zeszytów, dużo segregatorów, wszystko musiałam dokładnie przejrzeć, zastanowić się, co zostawiam, co wyrzucam, żeby na pewno żadnych ważnych rzeczy, żadnych ważnych kserówek nie wyrzucić do kosza. Segreguję, oglądam, sprawdzam, czy wszystko jest ok. Patrzę na wszystkie książki, które mam z pierwszego roku i staram się to wszystko ładnie poukładać, żeby później wiedzieć, gdzie co mam, jeśli byłaby potrzeba zajrzenia do nich w czasie drugiego czy trzeciego roku. A ja jestem za tym, żeby jednak tych wszystkich rzeczy nie wyrzucać, nie oddawać notatek. Wiadomo, każdy chyba ma chęć, żeby wyrzucić wszystkie swoje notatki po sesji do kosza. Ja jednak tego nie zrobiłam, bo przemyślałam to i stwierdziłam, że nie daj Boże będzie potrzebne mi, będzie potrzebna mi jakaś kserówka, jakieś notatki i wtedy będę w czarnej D. <laughs> Za przeproszeniem. Dlatego taka, a nie inna decyzja jak segregacja, sprawdzanie i wkładanie do odpowiednich segregatorów i wszystko oczywiście musiało być opisane, żebym wiedziała, gdzie zajrzeć, żebym znowu nie musiała szukać, przeglądać i tak dalej, i tak dalej. A tak to wszystko wyglądało, kiedy byłam w trakcie robienia, więc ogólnie wielki syf, dużo rzeczy. Jeśli chodzi o to, to muszę w końcu zabrać się za to, żeby sobie zorganizować wszystko, a mianowicie kupiłam sobie zeszyt do francuskiego, ponieważ ja teraz francuski będę miała... Jeden francuski będę miała podzielony na trzy przedmioty, oddzielnie gramatykę, oddzielnie leksykę i konwers- pisanie i oddzielnie konwersację. E, więc stwierdziłam, że sobie kupię taki zeszyt, e, no nie był tani, <laughs> ale myślę, że na pewno mi się przyda, co mi bardzo zależało na tym, żeby zakładki były plastikowe właśnie z takim e, czymś, bo pewnie będziemy dostawać mnóstwo kserówek. Mm, nie pewnie, tylko na pewno, bo już dostaliśmy sporo. E, jeśli chodzi o podręczniki do francuskiego, to mamy aż cztery, a mianowicie jest zeszyt ćwiczeń Alter Ego, B jeden plus, A jeden, A, A, Boże, co ja gadam, A dwa plus. Do tego podręcznik, jak widzicie, ja mam wydrukowany z tego względu, że Mogliśmy, mieliśmy taką szansę nie kupować ich, tylko wydrukować, co zaoszczędziło nam kupę kasy. E, repetytorium maturalne jeszcze dodatkowo mamy i jeszcze jedno repetytorium, na którym stoi aparat. Także to jest, jeśli chodzi o mój francuski. Co dalej? Muszę sobie zorganizować dzisiaj em, segregator na inne przedmioty, bo też już wiem mniej więcej ile, gdzie będziemy pisać. No, w notatki dzisiaj nie będę się bawiła, muszę pouczyć się słówek, bo jutro mam już wejściówkę. E, witamy studia. No jutro mam wejściówkę, muszę się nauczyć około stu dwudziestu słówek, z czego z pięćdziesiąt już umiem. Tylko to nie są też takie zwykłe słówka, ale też frejzale. E, zaraz dodam Wam klip, który nagrywałam jeszcze w wakacje, gdzie segregowałam sobie notatki z pierwszego roku. Dlatego zaraz będziecie mieć właśnie ten klip, jak sobie tam wszystko ogarniam. A ja teraz zabieram się za dokończanie y, robienia sobie fiszek ze słówek. E, no i później, i później co? I później idę chyba sobie na spacer, jest piękna pogoda. Pójdę sobie nad Wisłę, oczywiście wezmę Was ze sobą. Eee, I zobaczymy, jak to tam dalej pójdzie. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się spodoba, będzie dość ciekawy. Eee, I zobaczycie, jak zaczyna się nauka na drugim roku studiów. I chyba dopiero teraz na tym drugim roku zobaczę, co to jest naprawdę prawdziwa nauka, bo mam bardzo wymagających profesorów. Biorę się za robienie fiszek. I'm so feeling so small, but tonight you're an open door.
Jak w kontekście tej, tej narkoantologii jako głównego wątku nie przeszkadza mi to, że pozostałe wątki są, powiedzmy, mniej wiarygodne. Konstrukcja bohaterów jest wiarygodna, poszczególne
Mówiłam Wam tutaj o fiszkach, niestety po czasie metoda ta dla mnie się nie sprawdziła, za bardzo przejmowałam się tym, że nie umiem, nie potrafiłam sobie wyobrazić, ja jestem wzrokowcem, dlatego muszę mieć bardzo, bardzo kolorowo popodkreślane. Niestety fiszki z racji tego, że są biało-czarne, nie pozwalały mi na to i metoda ta się nie sprawdzała, tylko się stresowałam, denerwowałam, że nic mi do głowy nie wchodzi, dlatego wypróbowałam nowy sposób, jakim było po prostu uczenie się słówek i zwrotów z podręcznika. W podręczniku miałam tę możliwość, że z racji tego, że jest wydrukowany, nie szkoda mi było po nim pisać, zaznaczać i tak dalej. Dlatego cztery kolorowe, fajne zakreślacze, długopis i takim to oto sposobem znalazłam swój sposób na naukę słówek. Jeśli bylibyście ciekawi, jak, jakie sposoby są na naukę słówek, piszcie koniecznie w komentarzach. To nagram dla Was taki filmik.
Dobra, kochani, jest godzina po szesnastej. I to dość grubo. E, uzupełniłam wszystko, pouczyłam się troszeczkę słówek. Biorę ze sobą czterdzieści siedem słówek i zwrotów. I idę sobie na spacer, przejdę się troszeczkę, dotlenię, mm, pouczę, a później chyba pójdę sobie do kościoła, a później pójdę na kawę. Tak więc ym, taki update. Oczywiście jak będę na kawie, będę uczyła się słówek, jak będę na spacerze, będę uczyła się słówek. Mam nadzieję, że te czterdzieści siedem słówek wejdzie mi przez te następne trzy godziny, dwie trzy godziny, bo jeszcze pięćdziesiąt na mnie czeka. E, myślę, że nie jestem w stanie wszystkiego tak ogarnąć, za mało czasu troszeczkę, bo jednak mm, w środę pan nam zadał, gdzie w czwar-, nie, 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 nie. Gdzie w czwartek albo w piątek dopiero odebraliśmy podręczniki, bo nam się drukowały. No i sobota, niedziela i w poniedziałek, ale pan powiedział, żebyśmy się nie przejmowali, bo pierwszą wejściówkę zawsze zdają tylko dwie, trzy osoby, także... Także tak, ja bym chciała jak najwięcej się z tego nauczyć, tyle ile się nauczę, tyle będę umiała, jeżeli nie, no trudno. Także ja lecę, nie maluję się w ogóle, bo moja twarz musi troszeczkę odsapnąć, bo mam troszeczkę dużo syfów. Biorę telefon, idę i odezwę się już do Was, nie wiem gdzie, jak wrócę albo gdzieś jak będę tam sobie nad Wisłą czy coś tam. Także do zobaczenia.
A ja już Wam dziękuję za uwagę. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, to koniecznie zostaw łapkę w górę i komentarz. I na końcu chciałabym Wam jeszcze pokazać rzecz, która sprawia, że strasznie się odstresowuję. Dlatego zostańcie do końca. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i widzimy się już w kolejnym filmiku. Pa!
White shirt and I red my bleeding, no sleeping. You're on your tippy toes, creeping around like no one knows. Think you're so criminal. I like it when you take control, even if you know what you don't own me. I let you play the role, I'll be your animal. Oh, you be saying no, no, then saying yes, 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 'cause messing with your head. Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho, and now she's screaming, my mama, mama, mine. Oh, she's hot but if I was your boyfriend, I'd never let you go. I could take you places you have never been before. Baby, take a chance, you will never ever know. I got money in my head like I really like to do swag.
On you, tell about if I what I eat if I to. I know about me, but I know about you. So say hello, sick if I took a three to swag. I like to be everything you want. Hey girl, let me talk to you. If I was your boyfriend, never let you go. Keep you on my arm, girl, you never be alone. I can be a gentleman, anything you want. If I was your boyfriend, I'd never let you go. I'm at a party I don't wanna be at, and I don't even wanna stick it to ya. I wonder if I can sneak up because nobody's even looking me in my eyes. Can you take my hand, finish my drink, still share we just hell yeah. You know I love it, did I ever tell ya? You make it better like that. Don't think I'm feeling at this party. Everyone's got so much to say. Yeah, I always feel like I nobody. Oh, who wants to fit it anyway? 'Cause I don't care when I'm with my baby, yeah. All the bad things disappear, and you're making me feel like maybe I am somebody. I can deal with a bad night when I'm with my baby, yeah.